Cześć, tu Taoczin i witam was w Terze. Pogramy sobie w nią Tera. Hehe, taki dowcip, nie? Na start. Dobra, co my tu mamy? No mamy Terę, to jest darmowa gra MMORPG. Jak widzicie, trochę już w nią grałem, ponieważ mam dwie postacie, mianowicie mam Archera 9 level, którym uznałem, że gra mi się trochę... Nie pamiętam, szczerze mówiąc nie pamiętam, bo ja jeszcze grałem dość jakiś czas temu. Jedną z postaci grało mi się łatwiej i nie pamiętam, czy to był on, czy to był on. Dobrze, więc w każdym razie mam Archer level 9 na początkowej wyspie, jeszcze chyba stamtąd nie wyszedłem, oraz Slayera, którym aktualnie grałem na levelu 14. I ostatni raz online byłem 16 marca i od tego czasu nie grałem, ale uznałem, że wrócę, bo mogę, tak? I specjalnie dla was pokażę wam, co ciekawego tutaj mam i może zachęcę was do gry przez to. Shop Updates. Nie wiem, czy mnie to interesuje. Dobrze, powiem tak wstępnie, z Terą miałem do czynienia, z Terą pierwszy raz do czynienia miałem jakiś rok temu w wakacje, powiedzmy coś takiego, czy przed wakacjami u Graby na streamie. Mianowicie wbijam do Graby na streama. To był jeszcze taki czas, że na nocne streamy często wbijałem. Nie wiem, trochę dźwięki ściszę, wiecie? O ja, no jak to się robiło? Options, audio. Za głośno mi to. Teraz to za cicho. Tak, no nocne streamy wbijałem i mówię, patrzę, w coś gra, jakieś MMORPG. Całkiem fajne, mówię, ej, daj linka, ściągnę, z chęcią bym zagrał, po czym się dowiedziałem, że gra jest płatna. <laughs> Mówię, what the fuck, naprawdę taka fajna gra i płatna, po czym po pół roku stała się darmowa. No i właśnie teraz widzimy, że w nią gram, bo mogę i wy też możecie, jeżeli ktoś jest chętny do rejestracji, link macie w opisie. A to jest tak wstępnie, nie wiem, piszcie mi w komentarzach, czy chcecie zobaczyć dalej moją grę Slayerem, czy może chcecie, żebym stworzył nową postać i zaczął od zera kompletnie. No i do tego możemy stworzyć jakąś gildię, czy coś w tym stylu, z miłą chęcią bym z wami pograł. Integracja z widzami zawsze spoko. Jeżeli jesteście tym zainteresowani, zapraszam tam do mojej grupy facebookowej Taoczinowy LOL, tam nie tylko jest LOL, ale praktycznie jest wszystko. Przez co jest dość ciekawie. No i na razie możemy sobie spróbować jakieś questy wykonać. Wydaje mi się, że coś tam mam. Chyba nawet te zwierzątka mam zabijać. Czym to się różni od innych tego typu MMORPG. Wybaczcie, przerwało mi to nagrywanie jednak. O czym to ja mówiłem? Aha, czym to się różni od typowych MMORPG? Jebut, jebut, właśnie tym. Sposobem walki, mianowicie w typowych MMO typu World of Warcraft, czy nawet. Co to za dzik? Jeps po ryju. Jebut, jebut, silny gnojek jest. Już nawet nie pamiętam, co mój okrzyk dawał. Przewrócę go? Nie, nie dam rady. Różni się sposobem walki, mianowicie to nie polega na tym, że klikasz prawym przyciskiem na przeciwnika i potem już tylko używasz skilli. Jeps, o, miałem questa do niego, bardzo dobrze. I potem tylko używasz skilli, nic ciekawego innego nie robisz. Nie, tutaj przez cały czas się bijesz, jest interakcja, lewym przyciskiem myszy cały czas napieprzasz. Czym dalszy cios, tym chyba większy damage zadajesz, to też zależy od postaci, nie? No i do tego jeszcze używasz skille. Moment, ja to zobaczę, co mój okrzyk robił. Instant. Aha, dodaje mi MP. Okej. Jak widzicie, moja postać. Korzystam z dwóch, właściwie z czterech skilli. Czwórka to jest ten okrzyk, który automatycznie dodaje mi MP, za który używa się resztę skilli. Trójka to jest dobiegnięcie, dwójka taki jeden obrót z odepchnięciem, a jedynka to jest podwójny obrót za każdym razem damage. Ze skilli, zarówno jak z autoataku, można zadawać krytyczne obrażenia, co jest bardzo fajne. Podoba mi się. No jak widzicie, patrzcie, pierwszy 94, drugi 111, trzeci 111 i czwarty, niestety nie pokazałem, 94, o, krytyk wpadł. Tak, a czwarty 180 damage'a. Widać, że z każdym hitem zadaje się więcej, co jest fajne. Co jest naprawdę fajne. No i... A, nie trafiłem. O, 1321 krytyk. Tak samo przy jedynce, nie? Pierwsze uderzenie jest trochę słabsze niż to drugie. Przy dwójce oczywiście raz odepchnięcie może wejść, raz nie. Co to jest? You don't have room for that. O mój Boże, czyżby mi się miejsce skończyło w bagu? Oj, jak się bugów używało. To jest też, ja już to, no mówię, od marca nie grałem. O ja, no ile ja tego mam.
Ja bym chciał to podnieść. Coś trzeba by było wywalić. To. Co to jest? Nie mam pojęcia, co to jest, ale fajnie wygląda. Na razie w tym odcinku to będzie tylko i wyłącznie pokazanie gry. Ja nie chcę tutaj... Znaczy, ja po prostu nie jestem wczuty. Ja muszę sobie trochę pograć, żeby sobie przypomnieć, co jak robiłem. Dlatego wam to jak najszybciej wrzucę, może jeszcze nawet zaraz. Ale to nie był dobry moment, żeby w tym momencie zacząć wykopywać. Tak, mam nabity dość duży level wykopywania, znaczy miningu. Zaraz zobaczymy, który mam. No, maksymalny dostępny. <laughs> A, i co tu jest fajne, że wykonywanie takich podstawowych działań profesji daje nam buffy, które widać tam w rogu mapy. Akurat randomowo dostałem zwiększony movement speed podczas walki. To jest fajne. Dodatkowo te wszystkie minerały mamy pozaznaczone na minimapce o tutaj. Też jest fajne. No są takie podstawy, no ale żeby o tym wszystkim opowiedzieć, ja bym musiał wam albo zacząć grę od nowa, albo po prostu trochę się wczuć. Dlatego to jest, jak jeszcze raz powtarzam, na pokazanie. Jeżeli wam się podoba, to mi o tym napiszcie. I przepraszam, że tak nie, ale chyba mi się odpalił jakiś program w tle. Żeby było lepiej. Dobrze, wykonałem questa. Pójdę go jeszcze ładnie oddać. Tak jest, tutaj chyba mam do oddania jeszcze jednego z tego wielkiego dzika. Czy to ten był z tego wielkiego? Nie chcę gadać ze świniami, no z bobrem.
Looks like someone played a trick on you.
Okej, i udało mi się wbić level. Co jest bardzo fajne. Dodatkowo tutaj mamy takie ognisko, za każdym razem jak stoimy blisko ogniska, to maksymalna stamina nam wzrasta. W tym przypadku do maksymalnego 120%. No, skoczyło. Okej, więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek Terry. Jeszcze na koniec wsiądę wam na konia. Hehe. I się z wami żegnam. <laughs> I do zobaczenia w następnym odcinku. Piszcie, co o tym myślicie. Na dole macie link do rejestracji, jeżeli byście chcieli. I do zobaczenia. Na razie, cześć.